Kolejny dzień Klubowych Mistrzostw Świata, to kolejny odcinek na naszym kanale. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim, Seba z tej strony. Kolejny odcinek na naszym kanale BETSIDE. No i przed nami, tak jak już wspominałem, kolejny dzień i kolejny kupon na klubowe Mistrzostwa Świata, które tym razem pogramy sobie w Superbecie. Jeżeli ktoś nie ma jeszcze konta w Superbecie, to w opisie tego materiału jest link rejestracyjny z opisaną promocją dla nowych graczy, także jeżeli nie macie tam konta, no to zachęcam, bo Superbet to chyba aktualnie jeden z lepszych bookmacherów na rynku. No i jeżeli o nasz kupon chodzi, to zaczniemy sobie od czegoś innego, bo dokładnie od Ligi Norweskiej. BODO Glimt podejmuje u siebie Sarpsborg zero osiem. No i wiadomo, że gospodarze są faworytami w tym spotkaniu, no bo BODO jest jedną z lepszych, jeżeli nie najlepszą drużyną w lidze norweskiej. Wiadomo, że regularnie gra w pucharach, mają o wiele lepszą kadrę, większy budżet, no i według bookmacherów też są faworytami, są w formie, drużyna gości, drużyna przeciwna w formie owej nie jest, nie jest też drużyną najlepszą, dlatego kurs jeden dwadzieścia sześć idealnie rozpocznie nam Akotruje. No i potem przejdziemy sobie do P S G Inter Miami. Liczę, że P S G wyjdzie jakimś takim składem trochę lepszym, nie wyjdzie jakimiś totalnymi rezerwami, um, tylko wyjdzie takim dosyć solidnym składem, bo poszedłem w Superbetsa, że Dembele oraz Bradley będą mieli powyżej jednego celnego strzału. Kurs jeden czterdzieści, e, idealny na coś takiego, bo dwie bramki P S G były po bardzo niskim kursie, rzuty rożne P S G już była dosyć wysoka linia, bo to chyba było over pięć i pół rzutów rożnych, też po nie najlepszym kursie, dlatego poszperałem trochę w Superbetsach i ten w sumie wyglądał dosyć sensownie. Wiadomo, że jeżeli dwójka z tych zawodników nie zacznie, no to zrobią nam zwrot po kursie jeden, także jest to tam, można powiedzieć, też jakieś zabezpieczenie w tym wypadku. No jednak liczę, że P S G wyjdzie takim normalnym składem, no i będą chcieli po prostu pograć, wygrać i zdominować drużynę z Ameryki. I potem przechodzimy do meczu Flamengo, Bayernu Monachium. No i tutaj nie wiedziałem, co zrobić. Według mnie w tym spotkaniu w ogóle padnie remis. Bayern bardzo dziwnie się prezentuje na tych klubowych mistrzostwach świata. Flamengo, można powiedzieć chyba, że zaskoczyło wszystkich, bo grają nie najgorzej, prezentują się nawet dobrze, nawet fajnie grają w tą piłę. A no także nie jest to jakiś nudny zespół, jakiś słaby zespół, widać, że daje radę z tymi topowymi zespołami. Dlatego poszedłem sobie w typ statystyczny. Flamengo na mecz robi około pięciu rzutów rożnych, Bayern trochę więcej, bo około siedmiu, dlatego poszedłem over siedem i pół rzutów rożnych po kursie jeden trzydzieści jeden. Myślę, że w tym wypadku nawet jeżeli gdzieś tam tych bramek nie będzie, no to liczę, że będą akcje ofensywne, będą próby i dzięki czemu będą też rzuty rożne. No i to było na tyle. Kurs mamy dwa trzydzieści jeden, gramy za stówę, to jest nasz kupon, a trójeczka. No miejmy nadzieję, że tym razem e, poszczęści nam się i te typy e, po prostu siądą, a nie będzie pechowo tak jak w ostatnich odcinkach, bo te klubowe mistrzostwa świata dla mnie są po prostu tragiczne. Przed zakończeniem odcinka będzie mi miło, jeżeli zostawicie suba na tym kanale, łapkę w górę, komentarz konkursowy, jak i zwykły, co wygracie na dzisiejsze mecze klubowych mistrzostw świata. A jeżeli konkurs chodzi, no to standardowo pięć najszybszych osób zgarnie po dwadzieścia złotych do bookmachera Superbet, a poprosiłbym was o dokładny wynik meczu Flamengo Bayern Monachium. To było na tyle, trzymajcie się i cześć!